MMA, bądź na bieżąco, Bartosz Urbański, a z nami Szuli Wariato.
Siemano, witam serdecznie wszystkich.
Szuli, jak tam? No nie udało się niestety.
No nie udało się, nie udało się, no taki jest sport, tak bywa. Wiedzieliśmy, że Patrykos ma ciężkiego rywala Pączka, ale bardzo ładna walka. No, Rudy pokazał takiego rudego lwa, serce lwa i bardzo dobrze to wyglądało. Jest parę rzeczy do poprawy, szczególnie przez to, co przegrał, czyli jak go sweepował, za bardzo chciał go ubić, a nie skontrolować i tego w tej walce zabrakło. Na pewno to będziemy poprawiać, no co prawda ostatnie 3 tygodnie jego przygotowań były okrojone, bo złamał sobie rękę gdzieś, no w tym miejscu, nie wiem jak to się nazywa, ale no kurde, miał problemy bardzo mocne z tymi 3 tygodnie, tak naprawdę no nie mógł bić tą ręką w ogóle. No i co? Ja jestem ogólnie zadowolony z Patrykosa, zadowolony z walki, wiem ile serca w to włożył i co, no mam nadzieję, że dostaniemy rewanż, już gadałem z Boxdelem i tyle, ile. No, czekamy, zobaczymy co będzie dalej. Muszę to na chłodno jeszcze obejrzeć i wyłapać te błędy i po prostu je niwelować.
Trzeba przyznać, że charakter pokazał, bo już wspominasz o tej ręce. Gdzieś tam... <laughs> Gdzieś tam, wiesz, kąsał, nie? Kąsał i dobra kondycja, do końca w walce był.
No nie, no kondycja spoko, nie jest zła, pracowaliśmy nad tym.
Co do poprawy twoim zdaniem głównie?
Do poprawy, no właśnie, prawy cios, nie, fajnie się ruszał w oktagonie. Do poprawy wiadomo, prawy cios, no zawsze wszystko jest do poprawy, nie? Ale, no może nie wszystko, ale bardzo wiele rzeczy. No tej kontroli najbardziej zabrakło, bo jeżeli on by tam zesweepował, nie chciał go gdzieś tam tylko go skontrolować, by go przytrzymał i dopiero tam jeden cios na 5 sekund by wystarczył. Za mocno, może za mocno po prostu chciał.
Za mocno chciał. Druga walka, może nie twojego podopiecznego, natomiast Wandale gdzieś tam się u ciebie na chwilę pojawił. Również niestety minus.
Właśnie kurczę, mieliśmy tutaj być, miałem być w narożniku, jakoś tak się zdarzyło, że nie wiem dlaczego. Gdzieś tam żeśmy, no zamieszanie, kurde, może i trochę szkoda, no jak dla mnie wygrał tą walkę.
Zamieszanie z tego, co Wandal mówił. Właśnie Wandal mówi, że tu kurczę, no kusi go, żeby tam się zastanowić nad protestem.
Kurde, wiesz co, no ja bym tutaj już walił ten protest, bardziej bym chciał rewanż z nim, nie? Jeżeli coś jest niewyjaśnione, ja myślę, że drugie starcie powinno wszystko wyjaśnić. Kurczę, szkoda, że mi tam zabrakło, bo coś tam zawsze bym podpowiedział w drugiej rundzie. No brakowało mi, wiesz czego, tego podwójnego lewego prostego. Za bardzo statycznie z tym lewym prostym.
Pojedyncza walka.
Oczywiście jakby w tym podwójnym lewym prostym i do tego dokładał ten prawy prosty, zamykał go do siatki i to by na pewno inaczej wyglądało. No ale aczkolwiek też bardzo fajna walka.
Ładny dystans, ładny lewy prosty, ale zabrakło tego drugiego lewego, bo on by naprawdę wchodził, nie?
Słuchaj, ale w takiej federacji jak Fame ma rekord, no przyznajmy się szczerze, gra drugą rolę, waży tutaj jak się chłopak pokazał i w swoją osiemnastkę może powiedzieć spędził na baletach w klatce, także
No, dokładnie, no ja jestem z nich zadowolony naprawdę.
i on bardzo widać, bardzo dobrze psychicznie to przyjął i on się cieszy, mówi, że dla siebie wygrał.
No. No jak dla mnie wygrał. No Patrykos tak naprawdę przegrał, ale dla mnie też jest wygrany po prostu. Nie, naprawdę bardzo piękna walka. Chłopak dużo dał w te przygotowania. Wiem jak, no już mówiłem, jak bardzo mu zależy. No ale jak już mówiłem, no mam nadzieję, że dostaniemy ten rewanż i Pączek jest obok. To wiesz, zaraz się zapytamy. Czekaj. Pączek, Pączek. Dajesz rewanż? <laughs> Tak.
Tak, ja jestem taki, że muszę.
Honorowy.
Patryk jest ogólnie bardzo, no bardzo dobrym chłopakiem i wiesz, lubiliśmy się cały czas, mimo że jakieś docinki były. Jak najbardziej rewanż, jeżeli tylko Patryk
Czas przeszły, lubiliśmy.
Ja cię nie znam, ale wydajesz się naprawdę spoko gościem, naprawdę mega gratulacje dla ciebie, bardzo ładna walka
chce i włodarze chcą.
Szuli dziennikarz.
i
Dzięki. A ty robisz zajebiste poradniki do MMA.
<laughs> dziękuję bardzo.
<laughs> To oglądałem trochę.
Nie przeszkadzamy, pozdrawiam serdecznie.
Dzięki.
Dobra, wracamy.
Dobra, mamy rewanż.
Zerkniecie, czy jest dobrze? Dobra, wracamy. Wracamy.
Wracamy.
Bardzo dobra rola dziennikarza, podobała mi się.
<laughs> Dziękuję bardzo, może znowu kiedyś zrobię wywiad. <laughs>
Dobra, Szuli, wracamy do ciebie. Zdrówko coś nie hula, co?
Chujowo, nie no chujowo, ale stabilnie. O. No nie, mam przepuklinę, wycięta, 2 tygodnie, 4 tygodnie jeszcze offa, no i wszystko na dobrej drodze, nie?
Kiedy? Kiedy chcesz wrócić?
Dobrze, że nie przeklinam się, opanowywuję, bo ja lubię przeklinać, wiesz, a niektórym się to nie podoba, wiem, że dużo młodzieży mnie ogląda, dlatego staram się, wiesz, ja tam sobie lubię z taką kurwą czasami strzelić, ale staram się te mięso po prostu eliminować z mojego słownictwa, mam nadzieję, że coraz lepiej mi te wywiady wychodzą.
Bardzo kulturalny wywiad.
Dziękuję bardzo. <laughs> Nie tak jak wczoraj, kurwa.
<laughs> Dobra, Szuli, słuchaj, no ale jakiś termin.
<laughs> Słucham cię.
Kiedy? Druga połowa roku, czy...
Nie wiem, wiesz co, tam mnie Parkę dziś wyzwał na 11 chyba, kurwa, tutaj. <laughs> Nie no, nie, zobaczymy, nie? Nie wiem, na razie się leczę, mam swoje sprawy takie zdrowotne.
A chciałbyś tu na fejmie? Na fejmie spróbować?
Wiesz co, nie, na razie mam kontrakty z KSW, ale to wiadomo, że z czasem wszystko może się zmienić tak naprawdę, że
Czy KSW? 7-7.
po tej operacji, zabiegu, przepukliny już trochę do dołu zszedłem, jeszcze 4 tygodnie offa, więc ta waga jeszcze podejrzewam mi spada, więc jak będę ważył 80 kg, to nie ma sensu bić się 7,7, bo tam są konie do mnie. Jeżeli będę miał 86, to jak najbardziej 7,7 tam się widzę. I tyle, nie? Parkeć.
Szuli, a jak tam kanał YouTube, jak tam twoje przygody poza MMA?
Bardzo fajnie, zapraszam, kurde. No, nawet Pączek powiedział, że bardzo fajne porady pod MMA, więc propsik, <laughs> zapraszam na kanał, czyli wariato, zostaw suba i dzwoneczek, kurde. Miało być mięso, ale było kurde, widzisz? Jest progres.
Jest kulturka, naprawdę.
<laughs> Jest kulturka. <laughs>
No dobra, Szuli, co, nie przedłużamy.
Mam takiego kurwa kapcia w ryju, że normalnie szok, nie? <laughs> Nie, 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 kobieta czeka w domu.
Afterek dzisiaj czy nie?
Spadam do domu i do pieska, do kobiety. Jutro niedziela, odpoczywam spokojnie. Analiza i co? Telefon do Patrykosa.
Chłopaki z WK tu nas zagłuszają, no ale co, może będziemy pytać zaraz o ten rewanż.
No. Ja niby, czekaj, owca miał być głośniejszy. Mi wydaje mi się, że Szuli był głośniejszy.
Szuli wariato, gwarancja rozgłosu w narożniku, nie?
<laughs> Jak to mówią, nie?
No to może tego zabrakło Wandalka jednak.
<laughs> Kurczę, no możliwe, nie?
Bo tam naprawdę centymetry, nie?
Ja jestem taki, że wiesz co, że ja jestem taki, że jak idę tam, to zawodnik musi mnie słychać i to jest bardzo ważne, nie? To jest bardzo ważne. Trener w narożniku wszystko widzi, nie tak jak zawodnik w środku, więc ta pomoc wsparcia za oktagonu jest naprawdę bardzo kluczowa, nie?
Dobra, Szuli, piona.
Piąteczka, dzięki wielkie. Zapraszam na kanał. Yo.
Yo.